Witajcie, moi kochani, w kolejnym odcinku. Tutaj widzę, mamy do pogadania z Summer. O, czyżby ona odchodziła? Okej. Dobra, pokonamy kolejnego dragona dla ciebie. To trzeba wyjąć, bo to się prawie spaliło nam. Kaserol, naprawdę! Okej. Skupmy się. Jak się robi fried chicken? Kurczak i... Może ogień? Spróbujmy tak to zrobić. Jak się nie zrobi, to się wkurzę. Dobra, mamy tutaj misję z Alice, żeby do niej zobaczyć. I ona chce... Mamy to. Mi się wydaje, że to mamy. Tylko upewnię się, gdzie jest lum? Gubię rzeczy. Tu jest lum. Czy my mamy tą... Zrobię jedno, na wszelki wypadek. Ona chce... Nie to. Ona chce... Wool. Tak. Okej, zrobiliśmy. Na 100% my to mamy. Ale... Zrobiliśmy, więc jej to damy. Ale to i tak musimy do rana poczekać. Tak, jest noc i tak. Teraz myślę, jak my możemy tamtą duszę zdobyć, bo by się przydało, żeby odblokować ten zipline. Jeszcze mamy troszeczkę wysp do sprawdzenia, więc nie ma tragedii. Wybierzmy sobie najpierw kurs, a potem pogadajmy z nimi, będzie tak łatwiej. Tutaj odkryliśmy oczywiście tę wyspę.
O... I tego smoka mamy zrobić. <gasps> On daje nam aluminium! Jest moje amelinium! Płyniemy do niego. Czy stąd będzie bliżej? Dobra, popłyniemy tam, przeniesiemy się na szybko i będzie bliżej. Matko! Nie wiedziałam, że ten smok daje amelinium, to jednak zrobimy jej prośbę tego. On wstaje rano nawet bez budzika, to jest piękne. Jest wreszcie ten fried chicken? Tak! Chyba. Daganjeong. To nie wygląda jak fried chicken. Nie nazywa się fried chicken. Kurde, jak ja tak będę kombinować, to mi się skończą w końcu udka z kurczaka. Fried chicken. Ja chyba... Nie wiem. Powiedzcie mi, jak się robi fried chicken. Spróbuję ryż dodać. Mi się wydaje, że mąkę powinno się dodać, ale nie wiem, jak zrobić mąkę. Nie wiem, czy można zrobić mąkę. Zanim tam pójdziemy, chcemy z nią porozmawiać. Wiecie co, chyba przeniosę jej bliżej to, żeby ona nie musiała chodzić tak daleko. Ona jest taka starsza pani, taka babuleńka. Szkoda mi jej. Mam wrażenie, że ona miała jakiś reumatyzm albo coś w tym stylu. Gdzie ty chcesz iść? Bo ja zgłupiałam już. Chcesz iść tu? Naprawdę zgłupiałam, zaraz się okaże, że muszę totalnie iść w drugą stronę. Ta. Gdzie ona chciała, żebym szła? Z nią? Mi się wydaje, że ona chciała, żebym... Ona się cieszy, okej. Na szczęście się cieszy. Że tu chciała, ale nie, to się inaczej nazywa. Ale chyba wychodzi na to, że nie jestem zbyt inteligentna. Bo naprawdę nie wiem, gdzie ona chciała iść. Chyba że mi się coś zacięło. Czy my możemy wejść po drabince? Nie możemy wejść po drabince.
O, to tutaj chciałaś przejść. Dobra. Dobra, udało się. Tutaj chciała przejść. Boże, <laughs> przeprowadziłam mi biedną babcię przez cały statek. Fried chicken? Come on. Casserole. Ja tego nie rozumiem. Naprawdę. Czy ktoś mi powie, jak się robi ten fried chicken? Czy ja dostałam przepis na niego? Bo zaraz widzicie, że mam przepis na niego i ja po prostu nie wiem. Jest! Fat! Jak ja powinnam zdobyć fat? Okej, dobra, czyli to musimy zrobić coś później, tak czuję, bo nie mam pojęcia, jak zdobyć ten fat. Czy już ci lepiej? No, słodko. Chodź, przytulę cię. Dobra, nie chcesz, to nie. Ja wiem, że my jesteśmy ostatnio na złym tym. A, mogę jej to dać. Czekajcie, czekajcie. Tak, można dać. Fabric. I chciałam jej dać, to jest wool one? Tak. Tak, proszę cię. Dobrze, zrobione to. Kolejna misja z Alice to jest... A, że mam przyjść do jej domku wieczorem. Jasne, spoko, nie ma problemu. Idziemy teraz walczyć ze smokiem. Rzadko, nieczęsto się to dzieje, więc mogę wam to w sumie pokazać. Źle to nie wygląda. Jest to fajna zabawa, jak się męczę. O, o, daj mi planks! Ja uwielbiam je. Nienawidzę ich robić, dlatego cieszę się bardzo zawsze, jak mi je robisz. Bo po prostu... Dobra, pójdziemy. Pokonajmy smoka ponownie.
Aham.
Nie jesteś jeszcze głodny. Jak się cieszę, że Summer w końcu z nami jest tutaj z powrotem.
No i... Bo w sumie długo jej nie było, tak trochę brakowało mi jej. A tak to jest ponownie z nami i wszystko jest okej. Te owce tak uwielbiają, jak ja je strzygę, po prostu uwielbiam tę ich minę. O, jesteś głodna. Masz kukurydzę i masz, ostrzygę cię. Ta jedna z owiec to ja mam wrażenie, że ona jest niebieska. Ale może mi się to myli, może mi się to po prostu w oczach mieni. Ale naprawdę wygląda mi niebiesko. Uuu, widzicie te zielone te? Ty, zatrzymał nasz statek. Zanim jednak to coś tam zrobimy, chcę jeszcze te owce ostrzyc. Nie, ona jest szara bardziej. Widzicie? Nie niebieska. To mi się chyba w oczach mieni. Kurczę, mol. Ciekawe, czy jest trudniejszy. Dawaj mi amelinium! Łohoho! O wow! Dobra, tego akurat się nie spodziewałam, że on tak ostro zareaguje na to. O! Okej. Czyli one są takie ruszające się bardzo. Czy ja wskoczę tu? Nie wskoczę tu. Kurde. No, możesz mi tutaj ładnie zejść na dół? Dziękuję. Teraz do góry. Aha! Ty, to jak ja mam to zrobić? Zgłupiałam. Okej, nie mam pojęcia, jak mam to zrobić. Czy jest jakiś niższy tutaj, żebym mogła na niego wejść? Nie, mam wrażenie... O, dobra, udało się. Aj.
Okej, i mam amelinium, tak. Kurde, no. To, że na tym skoczymy, i tu skoczymy, i tu polecimy od razu. Co to jest? A! Wystraszyłam się, że to nas uderzy. I najzwyczajniej w świecie... Widzicie to? Wystraszyłam się, że to nas uderzy, nie? To teraz... Okej, jeszcze to. I to chyba wszystko. Nie jest to wszystko? A nie, jest tam więcej. Okej. Tak, jest ta jego głowa. O, proszę. Kolejne są te. Kurczę. A, na takiej zasadzie to działa. Boże, ja się czuję... Ja naprawdę czuję się zgłupiała, bo po prostu... Jest to trudniejsze, nie powiem. Dobra. Dam radę? Bum! Super. Gdzie dalej? O! Jeszcze twoja głowa, okej. Jeszcze! O matko, cały odcinek będziemy z tym walczyć. Zaraz. Naprawdę nie spodziewałam się aż tyle walki z tym. O, oczywiście. Nie może pójść gładko, bezproblemowo, bo po co? Lepiej wszystko Frupi utrudnić. Ja wiem, że... Chciałam powiedzieć, że ja wiem, że jestem dobra w takie gry, dlatego ta gra stara się mi to utrudnić, ale no... Trochę za bardzo, co? Nie, no nie jest tak źle, mogło być gorzej zawsze. To nie są Dark Soulsy. Jeszcze raz! O, ale mi dzisiaj po prostu nie idzie, nie? Taki dzień, taki dzień. To jest wina tego dnia. O! Widzieliście, jak smooth to było? Gdzie teraz?
No ja też jestem z siebie zadziwiona i dumna. Dobra. Więc smoka mamy odhaczonego. I kolejną masz misję dla nas. Ja wiem, że bardzo długo spałaś i trzeba nadrobić, ale... Nie! <laughs> Znaczy no dobra, no. Czy my chcemy się jej pozbyć od razu? Znaczy, to nie jest pozbywanie się, to jest danie jej przejścia na drugą stronę. I ja jestem tego świadoma. Ale... O, czy mamy w sumie jakieś inne misje, które możemy zrobić? To możemy zrobić wreszcie. Dobra, to ja idę przerobić te. Albo w sumie pokażę wam to. Nie będę taka, nigdy wam tego nie pokazuję, a ja się dobrze zawsze bawię przy tym. Okej. Pompujemy. Hej. Hej. Uuu. Czyli to ma być tu. Okej. Okej, okej. Niech leci, leci, leci. Uuu. Teraz tu robimy uuu. Uuu. Okej. Przerobiło się. Super. Czyli już to mamy. Poszło szybciej niż myślałam. Aluminium się bardzo łatwo przepala ewidentnie. Biegnijmy w takim układzie teraz tutaj. Nie tutaj. Tam, gdzie na początku automatycznie pobiegłam. I zróbmy Atulowi te biurko. Bęk. I tak, Atul jest pewnie szczęśliwy.
<gasps> Nigdy tego nie widziałam! Widzicie to? On śpi pod wodą! Ale to cudownie wygląda! Ej, aż muszę zobaczyć, jak wszyscy śpią teraz normalnie. Jak on śpi? Nie śpisz jeszcze?
Aha.
A, rzeczywiście. Rzeczywiście. Zgodzę się z tobą teraz. Dobra, a jak ta śpi? Jeżyka jeszcze nie widziałam, jak śpi chyba. O! Nie ma jej! Szafę mogę dalej zużywać, ale nie ma jej. Gdzie ona jest? Czemu ona nie śpi? Czy ja po nią nie przyszłam, dlatego nie śpi? Nie wiem, to jest troszkę dziwne. Tak, ona dalej tam jest. Przepraszam cię, że nie odprowadziłam cię do domu. Jakby... Nie chcę mówić, że zapomniałam, ale... Jak Jerzyk śpi? A, so cute, ale dobra. Ten niebieski outfit wygląda dobrze. Wygląda dobrze, wygląda bardzo dobrze. To wygląda super, nie? Ja, okej, jestem zakochana w tym outficie. Mimo to kapelusz bym zostawiła jej dalej zielony. Mamy obydwie zielone kapelusze, maczujemy się. Jest dobrze. Chociaż ten niebieski lepiej wyglądał. Jednak zmieniam zdanie. Ale ten kotek cudownie wygląda, nie? Taki granatowy. Uuu. Dajcie znać, czy podobał się bardziej różowy, czy ten granatowy, bo zawsze to mogę zmienić, nie? Jeżeli daje wam uciechę to, że kot jest różowy. Dobra. Czyli tak, albo możemy pójść dalej, spróbować znaleźć, odkryć nowe wyspy, znaleźć inne dusze, albo możemy odesłać najzwyczajniej w świecie Summer.
Na... No tutaj. Odesłać Summer. I tak sobie myślę, że chyba byśmy zwiedzili wyspę, bo ta wyspa jest do zwiedzenia. I liczę, że znajdę tam duszę, która pomoże nam odblokować najzwyczajniej w świecie zipline. O, tutaj też widzę, jest wyspa do zwiedzenia. Więc popłyniemy tu. Obudzimy ich wszystkich. I spróbujemy popłynąć na tamtą wyspę i zobaczymy, czy znajdziemy duszę. O matko, ile rzeczy ludzie chcą ode mnie. No to już idę, odbiorę te questy, bo się zrobił ich wysyp aktualnie. Oczywiście. Nie smuć się, moja droga. Ja to rozumiem. Ja naprawdę to rozumiem. Bo to będę ja, jak będę stara. To już jest potwierdzone akurat. Ale ten kotek ładnie wygląda. Słucham cię, wujaszku. Niech zgadnę. Chcesz kolejny coś? No chyba nie. I widzicie, przyjaźń damsko-męska jest w stanie żyć, egzystować, egzystować, egzystować. I teraz chcemy przejść tutaj. Czekaj, co to jest? Byliśmy tam, byliśmy tam. Tam chcemy przejść. I popłyniemy na tą wyspę.
I tą wyspę zwiedzimy już w następnym odcinku. Także dziękuję Wam wszystkim za oglądanie. Dajcie znać, który kod podoba Wam się bardziej. I trzymajcie się i pa pa!